Witam, z tej strony Drapuś. Dzisiaj drapiemy sobie zdrapeczki o różnych nominałach i zapraszam na odcinek. Zaczniemy sobie od słoników i mamy pierwszego słonika i tutaj mamy tak: kraba, puchacza, słonika oraz rybkę. I tutaj mamy tak: słonika, wiewiórkę, kraba oraz ślimaka. No jak będzie taka skuteczność, to by było super. I tak, motylek, ślimak, owca oraz koza. I tu mamy tak, motylka, puchacza, rybkę oraz wiewiórkę. Tutaj dalej drapiemy ostatniego słonika i mamy tak, rybka, królik, pingwinek oraz owca, czyli nic. Przechodzimy do tych za pięć złotych i tu mamy tak, karo, podkowę oraz śliwkę, kwiatka, kiera oraz biedronkę, karo, winogrono oraz podkowę, pika, arbuza oraz złoto, kiera, worek oraz biedronkę, winogrono, arbuz oraz kwiatek, trefl, złoto oraz śliwkę, czyli nic. Tutaj mamy Vegas i mamy tak, gwiazda, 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 czyli coś mamy na szczęście, podkowa, cytryna, puchar, czyli nic, arbuz, banan oraz złoto, czyli nic, siódemka, złoto oraz dzwon, czyli nic. Wygrywająca liczba to dwadzieścia jeden, a tutaj mamy tak, dwójkę, szóstkę, siódemkę, dwadzieścia trzy oraz trzynaście, czyli coś tu mamy, bo są gwiazdy. Tutaj najnowsza plaster miodu za pięć ziko. I tak, portfel, gwiazda i podkowa, skrzynia, złoto, plik oraz ul, bank, kwiaty, ul, kwiaty oraz tęcza. I tak, mamy dalej safe, drzewko, kwiaty, gwiazdę, safe oraz monetę, safe, podkowę, gwiazdę, drzewko oraz plaster.
Te wiadomo, plik, skrzynia oraz tęcza, diament, diament oraz złoto, a w bonusie mamy jabłko, czyli nic. Ekstra pensja i tu mamy tak dwadzieścia siedem, piętnaście, dwadzieścia dziewięć oraz trzynaście. I tutaj mamy tak dwadzieścia cztery, ekstra pensja, czternaście, dwadzieścia sześć, siedemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, trzydzieści, dziewiętnaście oraz czwóreczka, czyli nic. Tutaj mamy zadyszkę i tak diamencik, winogrono, ananas, wiśnie, banan, banknot, garnek, worek oraz dzwon, podkowa, żeton. O, mamy coś na szczęście i złoto, złoto, cytryna oraz sejf, pomarańcza, dzwon oraz wiśnie, pierścionek, tu wiadomo, podkowa, bank, winogrono oraz arbuz, ananas, garnek oraz sejf, gwiazda, bank oraz cytryna, to wiadomo, diament oraz arbuz, gwiazda, pomarańcza oraz jabłko, a w bonusie mamy trefl. Ale żeton jeden jest, czyli coś będzie. I tutaj w tej zdrapce jeszcze nic nie trafiłem. Oby coś tym razem trafił. dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa oraz trzydzieści cztery. I tutaj mam tak czternaście, osiem, trzydzieści, siedemnaście, osiemnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, szóstka, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, jedenaście, jedyneczka, dwanaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, piętnaście oraz siedem, czyli nic. Dobra, tutaj na pewno nie mamy, bo jest A. Tutaj mieliśmy trzydzieści. Dobra, wszystkie A drapię, bo nie mam A. Dobra, czy mamy sztorm? Nie mamy. Heroizm też nie mamy. Pole też nie mamy. Gwidon, G I też nie mamy. Niger, I, G, E, R mamy. Eden, E, D nie mamy. O. Dobra, tutaj jedziemy dalej, bo tutaj jest mogą być tylko dwie, a ja potrzebuję trzech. Dobra, wszystkie A sobie drapię. Pewnie pusta będzie zdrapka. Po tym jak widzę, ile jest tego A i jak mało mamy innych. Dobra, czy mamy strzelec T, R, Z nie mamy przecież. Tutaj jest D, którego też nie mamy. Dobra, tu nic nie ma. Dobra, przechodzimy do zwycięzców i patrzymy, ile jest hajsu. I tu mamy tak, jeden złoty. Tutaj mamy tak złotówkę, czyli dwa. Tutaj mamy pięć złotych. Tu mamy dziesięć złotych, czyli wszystkie najniższe kwoty, jakie można było. Dobra, czyli mamy tak, tu jest dziesięć, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. Udało się wydrapać. Dobra, dziękuję za uwagę, ja się z wami żegnam. Proszę zostawić łapeczkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Do następnego filmu. Pa, pa.